Hejka kochani, dzisiaj chciałam dla Was nagrać haul zakupowy z moimi zakupami z dzisiejszego dnia, ale powiem Wam, że dzisiaj wszystko tak mi się kiełbasi niesamowicie, że ostatecznie nagram Wam tylko i wyłącznie taki poglądowy, ogólny haul i do tego powiem Wam, ile zapłaciłam, a później powiem Wam, jaki jest plan posiłków na ten tydzień, czyli coś, co się zdarza u mnie na kanale <laughs> ostatnimi czasy dość często, ale niestety są różne sytuacje. No dzisiaj miałam taką sytuację, że po prostu moja mama musiała zmienić plany i ostatecznie nie jechaliśmy dzisiaj do moich rodziców z Filipem rano, więc nie zrobiłam sobie zakupów rano, a Filip jest aktualnie chory, także jest ciężko, no nie mogłabym z nim zrobić tych zakupów, no bo nie będę brać chorego dziecka na zakupy, to już by było chore. <laughs> No i ogólnie rzecz biorąc, przez to robię zakupy po południu. Dzisiaj w planach były zakupy w Lidlu, bo chciałam troszeczkę sobie zmienić moje miejsce robienia zakupów z tego względu, że powiem Wam, że bardzo wiele osób przez dłuższy czas mówiło mi i pisało nawet w komentarzach, że nie lubią robić zakupów w Biedronce z tego względu, że tam jest pełno różnych palet i różnych takich rzeczy, nie da się przejeżdżać i tak dalej. I ja tego nie zauważałam do tej pory. Naprawdę nie widziałam czegoś takiego w sklepach, w Biedronkach, jak chodziłam do nich, więc do tej pory po prostu do nich chodziłam i nie było żadnego z tym problemu. A teraz powiem Wam, że ostatnio faktycznie zauważyłam taką różnicę, że to jest niemożliwe. Widuję w ogóle co tydzień, kiedy jestem w Biedronce, widuję palety i to tak porozwalane, że nie da się dojść do połowy półek, że może na przykład raz musiałam jechać specjalnie do innego sklepu, żeby kupić szpinak, bo musiałam kupić szpinak, a w Biedronce właśnie była zawalona całą paletą, była ta lodówka z tymi sałatami i nie dało się w ogóle dojść do niej, a potrzebowałam ten szpinak do przepisu, więc musiałam go kupić. Był on jakby taką bardzo istotną rzeczą w tym przepisie. No i ostatecznie musiałam jechać specjalnie do innego sklepu tylko po to, żeby kupić szpinak. A po prostu, no powiem Wam, że naprawdę kiepsko z tym wychodzi i dlatego się wkurzam. Jeszcze do tego ostatnio pod ostatnim filmem z zakupami pisaliście mi, że naprawdę kiepskiej jakości jest mięso z Biedronki, szczególnie te, które jest takie, wiecie, pakowane w większej ilości paczkach, czyli takich tych wielkich, na przykład piersi z kurczaka. Więc stwierdziłam, że troszeczkę postaram się zmienić <laughs> to odżywianie, jeśli chodzi właśnie o to. No i ten sklep ogólnie zmienić. Także na samym początku planowałam zmianę taką, że będę po prostu kupować w Lidlu, ponieważ już mówicie, że jest troszeczkę lepszej jakości mimo wszystko to mięso, chociaż i tak, to wiecie, to jest hipermarket, także jednak te rzeczy są jakości takiej sobie.
No ale ogólnie takie były plany, żeby właśnie sobie jechać do Lidla, kupić sobie wszystkie rzeczy w Lidlu, zobaczyć, jak to będzie, wyjdzie cenowo, czy się zaskoczę, czy nie. No i wiecie, jak mnie zaskoczyli? Zaskoczyli mnie tak, że okazało się, że są jakieś remonty, demontaże i przerabianie sklepu u mnie w Lidlu. Akurat dzisiejszej soboty i miał być on otwarty do 18, a ja pojechałam o 15 i już był zamknięty, także zostaliśmy oszukani. Pani właśnie wychodziła ze sklepu i mówiła, że oszukali, że nie jest do 18, tylko do 15, oszuści i ona to napisze gdzieś, także w ogóle nieźle, niezła akcja. No i ostatecznie wylądowałam w Kauflandzie. W Kauflandzie natomiast zrobiłam zakupy, no i powiem Wam, że jak zwykle w Kauflandzie, ja po prostu jak chodzę do Kauflanda na zakupy, to ja zawsze mam wrażenie, że ja wydaję więcej niż powinnam. Także ja nie lubię chodzić na zakupy do Kauflanda, no ale zdarza się, tak? Jeśli chodzi o zakupy, to zapłaciłam za nie, już Wam mówię. Zapłaciłam za nie 241 zł prawie. I są to zakupy bezmięsne. Nie ma tutaj nic mięsnego ogólnie, bo już tak chciałam kupić mięso tak typowo na takim stoisku mięsnym, ale stwierdziłam w końcu, że dobra, nie kupuję, na razie się wstrzymam i po prostu w tygodniu moją mamę poproszę, żeby kupiła mi na jakiejś fajnej promce w sklepiku takim, który jest blisko moich rodziców, blisko tego miejsca zamieszkania ich, bo tam jest taki fajny sklepik, w którym można poprosić, żeby pani zmieliła na twoich oczach jakby to mięso, jeszcze je umyję wcześniej, także no fajna opcja, ale nie wiem, jak to wyjdzie cenowo, dlatego właśnie chcę to w ten sposób zrobić, żeby to było na jakimś rabaciku fajnym kupione. Poza tym stwierdziłam, że kupię tofu, ponieważ jakby spróbujemy troszeczkę bardziej plant-based diety stosować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i spróbuję zrobić kilka przepisów takich właśnie typowo plant-based i wegetariańskich. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dam Wam znać, ogólnie pokażę Wam mój plan posiłków, także będziecie coś więcej z tego wiedzieć. No i ogólnie przy diecie naszej, którą teraz powinniśmy stosować, czyli diecie Kamila, która jest dietą taką delikatnie restrykcyjną, no to ogólnie potrzebujemy jeść troszeczkę mniej mięsa, a jemy go i tak mimo wszystko dość sporo jak na tą dietę, także trzeba by było po prostu go ograniczyć, dlatego chciałabym go zamienić troszeczkę na inne jakieś alternatywy. Także co, ja wydałam właśnie w Kauflandzie 241 zł, wydałam jeszcze 28 zł w piekarni, kupiłam chleby dwa takie i jeden jakiś taki. My ogólnie kupujemy Chleby tylko i wyłącznie pełnoziarniste, aktualnie i chleby, i bułki, jeśli już kupujemy bułki. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o rzeczy niespożywcze, to musiałam zakupić również pampersy dla Filipa. Teraz zużywamy ich bardzo mało, ale schodzą nam, ponieważ nie zawsze, ale niekiedy Filip się jeszcze przesikuje w nocy, więc ja mu zakładam pampersa i jeśli on jest suchy, no to wtedy zużywa się go jakby po raz kolejny, ale ogólnie to zdarzają mu się jeszcze wpadki w nocy, no i wtedy ogólnie te pampersy schodzą. Ale nie zawsze i nie tak często jak powinny, więc bardzo jestem z tego zadowolona <laughs> i jakby tych pampersów już teraz kupujemy naprawdę mało. Także co, ja wracam do domu, pokażę Wam jeszcze plan posiłków w tym filmie i do potem.
Ok, kochani, także mamy co prawda już troszeczkę późniejszy czas <laughs> niż to, co tutaj jest. Kiedy ja to nagrywam, to jest już tak naprawdę 21, także końcówka już tego tygodnia. Dzięki temu jestem w stanie Wam powiedzieć już, co mniej więcej mi się sprawdziło, a co nie. Od razu Wam powiem, że Filip jest z tyłu, także jeśli będziecie go słyszeć, to sorry, ale tak niekiedy też bywa. Jeśli chodzi o te właśnie... Jeśli chodzi o ten plan, to już były spekulacje na ten temat, że bez sensu jest robienie takiego planu, bo jeśli będę miała ochotę na coś innego, to wtedy tego nie zrobię, bo takie coś innego mam zaplanowane w tego dnia. Ja sobie robię ten plan poglądowo. Ja później, jeśli mam ochotę na przykład w niedzielę zrobić sobie pancake'i, a nie w poniedziałek, to po prostu je robię i tyle. To nie jest tak, że ja się strasznie sztywno tego trzymam i tyle. Tylko tak to właśnie wygląda, że tak nie jest. Także jeśli chodzi o same plany, to wyglądały one w ten sposób, że tutaj zrobiłam właśnie sobie jeszcze śniadanie z resztek, bo ten dzień był jeszcze po prostu, tego dnia jeszcze nie było tych zakupów rano. Potem miała być kawa u mamy, ale jej nie było, więc jadłam sobie lody. <laughs> Później była zupa kalafiorowa, którą dostaliśmy od mamy, więc ona faktycznie była. Burgery i pierogi lub bigos też były, bo to były pierogi bigos od babci, także ja je sobie zjadłam, a Kamil miał wtedy burgery jeszcze z wcześniejszego dnia i quesadille też jak najbardziej nam się udało zrobić. Tutaj niedziela to jest u nas standard, że jest jajecznica, także ona była. Sernik zrobiłam, ale co prawda dopiero wieczorem, więc tutaj było coś innego. Zupa fasolkowa również ją zrobiłam, ale jadłam ją sobie sama. <laughs> Kamil jadł rosół u babci, także tak to mniej więcej było. Kotlety i frytki również były. Tutaj nie było tej pinsy, było coś innego. Nie zrobiłam jeszcze tej pinsy, taka. Jeszcze jej w ogóle nie zrobiłam, a jest już dzisiaj środa. Pancake'i zrobiłam i mieliśmy je dzisiaj i wczoraj. Tutaj nam się ten sernik ciągnie już kilka dni i dzisiaj jeszcze został jeden ostatnie kawałki jakby. Zupkę również jeszcze mam. Taco bowl był i powiem Wam, że byłam w szoku, bo Kamilowi smakował i zjadł go, także jestem bardzo zadowolona. I poza tym wegańska lasagna również była wczoraj i również mu smakowała, także jestem mega zadowolona z tego, że takie, wiecie, bardziej rzeczy, ona nie była wegańska, ona była wegetariańska. Tak a propos, <laughs> bo była po prostu, była zamiast z mięsa mielonego, to była po prostu z tofu. I powiem Wam, że się sprawdziło, także jestem bardzo zadowolona, że Kamilowi to przypasowało smakowo. Jeszcze nie mieliśmy mango z curry. Dzisiaj mamy na obiad nuggetsy z piekarnika i co? I ziemniaczki takie z piekarnika, także coś innego niż tutaj <laughs> miałam w planach, ale ten ryż z curry jeszcze będzie w tym tygodniu na pewno i planuję jeszcze zrobić któreś z tych rzeczy. Także tak jak widzicie, no mniej więcej ten plan jest ogarnięty i mniej więcej te rzeczy są w tym jadłospisie w ciągu tygodnia, ale ja sobie to tak modyfikuję, żeby mi to pasowało do tego, jakie mam plany, bo to wiadomo, że te plany się zmieniają. Sam plan bardzo mi się sprawdza, ogólnie mi się bardzo podoba, sama go sobie zrobiłam. No i on ogólnie pasuje do tego, jak wygląda aktualnie nasz dzień. Ogólnie wygląda to tak, że śniadanie jemy w pracy. Ja co prawda jestem teraz z Filipem po prostu, bo jest chory w domu, ale ogólnie rzecz biorąc tak to mniej więcej wygląda u nas, że śniadanie jemy w pracy, przekąskę jemy w pracy, lunch jemy w pracy, potem obiad jemy po powrocie z pracy i potem jest kolacja. Także tak to mniej więcej wygląda. I dlatego te posiłki są w ten sposób rozgraniczone. Tutaj środa, kanapki z serkiem śmietankowym i ogórek na śniadanie, potem orzechy z owocami, tortilla na słodko tym razem. I tutaj właśnie ten ryż z kurczakiem curry z mango, to jest ogólnie z przepisu, liczy się tu. Mi się bardzo ten przepis spodobał, ale jeszcze go nie robiłam, więc planowałam go zrobić i zrobię go faktycznie. Tutaj czwartek, kanapki z masłem orzechowym plus banan. Chciałabym coś właśnie takiego, <laughs> żeby te śniadania też nie były takie bardzo oklepane, że cały czas jedno i to samo, dlatego staram się coś tam zmieniać. Potem orzechy i owoc to jest u nas praktycznie standard i zawsze to tak wygląda, że mamy jakieś orzechy i jakiś owoc. Do tego później jest tortilla na słono, makaron z kurczakiem i sosem śmietankowym, który jest u mnie jakby standardem i jest bardzo często u mnie na obiady. Tost z awokado i jajkiem. I to też już próbowaliśmy i Kamilowi nawet smakowało, powiedział, że może być, także raz na jakiś czas coś takiego również może się znaleźć w naszym jadłospisie, o tak. Tutaj piątek, już jakieś kanapki po prostu z resztek, to co mi zostanie.
Orzechy i owoc, czyli standard. Potem resztki tego makaronu z obiadu dnia wcześniejszego, kasza z gulaszem i tutaj chciałam spróbować zrobić tofucznicę, ale skończyło mi się tofu, <laughs> zużyłam całe, także raczej go nie spróbuję w tym tygodniu, ale i tak chciałabym go spróbować ogólnie robić. Także tak wyglądał mój plan z tych zakupów, które widzieliście w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy macie jakieś fajne pomysły. Ja bardzo chętnie przyjmę na jakieś właśnie takie zamiennikowo niemięsne, że tak powiem, obiady. To bardzo serdecznie proszę Was o <laughs> zostawienie ich w komentarzach, bo ja bardzo chętnie się zainspiruję Waszymi pomysłami. Wasze pomysły ogólnie są super i bardzo lubię z nich korzystać, także czekam na nie z utęsknieniem <laughs> i do następnego filmu. Pa, pa!